Witajcie w chacie myśliwego. Drugi odcinek miał być kręcony już w warunkach stricte leśnych. Natomiast no niestety pogoda nie pozwoliła nam na to po raz kolejny, więc będziemy musieli jeszcze dzisiejszy, być może jutrzejszy odcinek również nagrać w warunkach kuchennych. Ale na pewno nie martwcie się, bo przeniesiemy to gotowanie w końcu w warunki dziko-ostępowe, w warunki przyrody. Będziemy gotować na ognisku, będziemy gotować na grillu, w przeróżnych warunkach pełnych naszej pięknej polskiej przyrody. W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was hamburgery z dziczyzny. Pokażemy Wam, jak uzyskać wyjątkowy smak, który na pewno bardzo Was zaskoczy. Do ich przygotowania będziemy potrzebowali następujących składników. Mięso mielone z dzika. Cebulka pokrojona w piórka. Kapusta kiszona z czosnkiem i marchewką. Sos musztardowo-miodowy z miodu z zaprzyjaźnionej pasieki. Ser, w tym przypadku cheddar. Aromatyczna mieszanka przypraw z oliwą. Żeby przygotować nasze mięso do uformowania z niego burgerów, najpierw musimy je wyrobić. Ale nie samo, ponieważ mięsko wyrabiamy z odrobiną oliwy. Dajemy tu również kieliszek wody i odrobinę soli. Najlepiej kłodawskiej, świeżo mielonej. No i wyrabiamy! Żeby nasze mięso nabrało odpowiedniej struktury i nadawało się do uformowania z niego burgerów, musimy trochę siły i czasu mu poświęcić. W końcu chodzi nam o to, żeby burgery były miękkie. Pamiętajmy, że dziczyzna jest mięsem, które nie wybacza tak łatwo jak mięso ze zwierząt hodowlanych. Więc trzeba mu poświęcić naprawdę sporo więcej uwagi.
Kiedy już wyrobimy nasze mięsko, no to oczywiście musimy uformować z niego burgery. Ja tutaj mam porcję na dwa kotleciki, w związku z tym dzielę to na pół i po podzieleniu biorę sobie taką porcyjkę, równą połowę, mniej więcej. I kulam, kulam. Formuję z tego takie kulki, mniej więcej równej wielkości. I kiedy już kulkę mam uformowaną, to staram się ją spłaszczyć. Spłaszczać można na desce, można też w rękach. Ja zawsze preferowałem tą drugą technikę. Tego typu burgerki kładziemy sobie na deskę. Kiedy mamy już uformowane nasze burgery, to żeby one nam nie rosły w trakcie obróbki termicznej, można zrobić sobie na nich taką krateczkę, delikatne nacięcie powierzchni nożem, bardzo płytkie. Dzięki temu zabiegowi mięso nie będzie nam się kurczyć, a burgery pozostaną w dokładnie takim rozmiarze, w jakim je przygotowaliśmy. Ten zabieg nacinania powtarzamy oczywiście z drugiej strony burgerów. W tym momencie burgery są gotowe. Możemy przejść do pieczenia. Mamy już pięknie rozgrzany olej, z tego względu, że chcemy, żeby mięsko położone na patelnię od razu nam się zamknęło i nie straciło swojej soczystości. Minęły nam mniej więcej 4 minuty. Tyle czasu mięsko potrzebuje, żeby dojść na jednej stronie. Teraz przerzucę je na drugą stronę na kolejne 4 minuty, po czym dodam przypraw, których nie mogłem dodać wcześniej, żeby się nie spaliły i nie były gorzkie. Na koniec zakryję mięsko plastrami sera żółtego. Przerzuciłem mięsko na drugą stronę, jak widzicie jest pięknie zrobione. W tym momencie posypuję odrobiną czosnku niedźwiedziego oraz świeżo mielonym pieprzem. Robię to dopiero na tym etapie, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, te przyprawy mogłyby się spalić i po prostu być gorzkie. Po tym jak posypię mięsko przyprawami, to jest dobry moment, żeby położyć na to kilka plasterków serka żółtego, który nam się przepięknie roztopi na naszych kotletach i właśnie taki efekt chcemy uzyskać. Pozostaje nam w tym momencie czekać, aż nasza druga strona mięska dojdzie, a ser się roztopi. Nasze hamburgery są praktycznie gotowe. Zdejmuję je teraz z patelni, przekładam na deskę, żeby sobie odpoczęły i wchłonęły soki.
Oczywiście nie wyleję tego całego dobra, które zostało na patelni. W czasie, kiedy nasze hamburgery odpoczywają, na tym tłuszczu, który po nich pozostał, usmażę sobie część mojej cebulki. W tym momencie na nasz tłuszczyk pozostały ze smażenia naszych hamburgerów wrzucam cebulkę. Myślę, że takie dwie garstki będą tutaj w porządku. Dajmy jej teraz zebrać cały ten wspaniały smak, który hamburgery pozostawiły na patelni. Nasza cebulka jeszcze sobie tutaj na patelni dochodzi. Ja w tym czasie znowu na tą samą patelnię wkładam nasze bułeczki, oczywiście przekrojone na pół, żeby również przysmażyły się i złapały trochę tego mięsnego smaku. Nadszedł czas na ukoronowanie naszego dzieła. W związku z tym przechodzimy do składania naszych przepysznych burgerów. Mnie już ślinka leci. Smarujemy dolną bułeczkę naszym miodowo-musztardowym sosem. Nie musimy tego sosu dawać za dużo. Pamiętajcie, że burgery są bardzo, bardzo soczyste. Na posmarowaną, zgrillowaną bułeczkę kładziemy naszego burgera z serem i przyprawami. Na niego kładziemy porcję naszej kapustki i na to naszej cebulki. Tutaj oczywiście wchodzi w grę pewna inżynieria spożywcza. Wszystko polewamy jeszcze delikatnie od góry naszym sosikiem i zakładamy naszemu burgerowi czapeczkę w postaci drugiej bułeczki. Tak przygotowanego burgera pozostaje nam po prostu zjeść. Polecam Wam, smak jest naprawdę niepowtarzalny. Smacznego!